Nazywam się Jędrzej Poczwardowski, mam 17 lat, a swoją przygodę z lekkoatletyką rozpocząłem 4 lata temu.
Szybko stało się to moją wielką pasją i już po roku trenowania stanąłem na podium Mistrzostw Polski. Dzięki wsparciu najbliższych, trenera oraz mojemu zaangażowaniu w sezonie 2019 osiągnąłem coś, co wydawało mi się niemożliwe. Zdobyłem 3 złote medale Mistrzostw Polski, złoty medal Olimpijskiego Festiwalu Młodzieży Europy oraz ustanowiłem 3 rekordy Polski U18. Jako szesnastolatek zostałem pierwszym juniorem młodszym, który złamał barierę minuty 50 na 800 metrów. Sport to niepewna przyszłość, a stypendium fundacji umożliwiłoby spokojny i zrównoważony rozwój mojej kariery. Nie boję się ciężkiej pracy, jestem ambitny i odpowiedzialny za to, co robię. Moje najbliższe cele to medal przyszłorocznej Mistrzostw Europy Juniorów oraz rekord Polski U20 w biegu na 800 i 1500 metrów. A marzenie, w które chciałbym skoczyć, to udział i walka o medale na Igrzyskach Olimpijskich.
Wiem, że stać mnie na wiele, a pomoc fundacji na pewno ułatwiłaby mi drogę na szczyt.